Światło.
Let me ask you something.
Kiedy ostatnio zdarzyło ci się patrzeć w gwiazdy?
When was the last time you stopped to look up at the stars? I mean, away from the lights and the smog of the city.
Z dala od świateł, smogu i hałasu miasta?
Have a look at that. It is just amazing.
To jest, cóż, spójrz na to, niesamowite, jest ich tak wiele.
So many stars. And it turns out the closer you look, the more amazing it gets.
A im bardziej się im przyglądasz, tym większe ogarnia cię zdumienie.
Come with me.
Coś ci pokażę.
Now, our tiny little Earth revolves around the sun.
Nasza maleńka Ziemia obraca się wokół Słońca.
No sun, no light.
Nie ma słońca, nie ma światła, nie ma światła, nie ma życia.
No light, no life. But up here there are billions.
Ale tu i tu, spójrz na to, tam są miliardy, nie, nie, tam są biliardy słońc.
In fact, no, no, there are trillions of suns. A trillion trillion, the experts tell us.
Faktycznie, co najmniej biliardy biliardów, jak mówią eksperci.
How do you and I imagine a number that big?
Jak ty i ja możemy zmierzyć się z tak dużą liczbą?
Well, I, I'm just a simple sort of guy, so I start with a billion.
Cóż, zacznijmy od miliarda.
How long would it take me to count to a billion?
Czy wiesz, ile czasu zajęłoby tobie albo mi doliczenie się tylko do jednego miliarda, licząc co sekundę?
One second at a time. One, two, three.
Jeden, dwa, trzy, jak długo?
How long? Almost thirty-two years.
Prawie trzydzieści dwa lata.
And that's just a billion.
To jest miliard, a bilion to tysiąc razy tyle, czyli ponad trzydzieści dwa tysiące lat.
We're talking a thousand billion. That would take almost thirty-two thousand years. But that's still only one trillion.
I to jest tylko jeden bilion.
We're talking a trillion trillion.
A my mówimy o bilionach bilionów gwiazd.
Do you get the idea that someone, someone is seriously in the light business?
Czy nie masz wrażenia, że ktoś, że ktoś jest poważnie zaangażowany w kwestię światła?
Now, right back in the beginning, God created the heavens and the earth, and the earth was empty and without form, and it was covered in darkness.
Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia była zimna i pusta, ciemność okrywała ją z wszystkich stron, a Duch Boży unosił się w powietrzu nad wodami i Bóg, Bóg powiedział, niech stanie się światłość.
And the Spirit of God hovered over the waters, and then God said, let there be light, and there was, and God looked at it, and it was good.
I stała się światłość i zobaczył, że światłość była dobra.
You think about this, this universe full of darkness and emptiness, the very first thing this God speaks into existence is light.
We wszechświecie pełnym ciemności i pustki. Pierwszą rzeczą, jaką Bóg powołał do istnienia, było właśnie światło.
It gets dark down here sometimes.
Czasem tu na dole się ściemnia, wierz mi lub nie.
Believe you me, I know. It's part of life. It's something we all go through.
To część życia, to coś, przez co wszyscy przechodzimy.
But for me, it was in the middle of the darkest, inkiest, blackest, most frightening part of my life that I discovered this light.
Ja również przeżywałem swój najciemniejszy, najczarniejszy, pełen lęku okres w życiu. Aż odkryłem to światło.
Jesus said, I am the light of the world.
Jezus powiedział, ja jestem światłością świata, nie wiem wiele o świecie, ale znam to, Jego światło, lśniące w głębi mego serca od tamtej chwili.
I don't know about the world, at least I didn't back then. But I know this, ever since that day, his light's been shining in my heart. It's a soft light, it's a warm light, it's a gentle light, and it's the only light that shines through every darkness.
Delikatne światło, pełne ciepła i pocieszenia. To jedyne światło, które rozświetla każdą ciemność.
This Jesus, he's in the light business.
Okazuje się, że ten Jezus, On jest zaangażowany w kwestię światła.
I mean seriously in the light business.
I mam tu na myśli rzeczywiste zaangażowanie, niezależnie od tego, jak bardzo jest ciemno, niezależnie od tego, jak bardzo się boisz, niezależnie jak bardzo wypełnia nas poczucie, że nikt i nic nie może zmienić tego, przez co przechodzimy, Jezus jest odpowiedzialny za sprawę światła.
It doesn't matter how dark it gets. It doesn't matter how scary it gets. It doesn't matter how much it feels as though the world's passed us by. Jesus is in the light business. He just is.
Jezus jest światłem.